Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający. Dzisiaj, proszę Państwa, chciałbym się zająć pierwszą karą, którą nałożył prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych w związku z nieprzestrzeganiem rozporządzenia RODO. Pierwsza kara to prawie milion złotych, dokładnie dziewięćset czterdzieści trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt złotych, nałożona piętnastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku przez panią doktor Edytę Bielak-Jomaa, która jest prezesem Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Za co ta kara? Kara została nałożona za niewypełnienie obowiązku, zaniechanie wypełnienia obowiązku informacyjnego wobec osób, których dane spółka pozyskała z publicznie dostępnych źródeł. Czym zajmuje się ta ukarana spółka? Mianowicie ta spółka gromadzi dane osób prowadzących działalność gospodarczą, które są dostępne i w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej, w K R S-ie, dane G U S-u, w C P I K u, czy też w Monitorze Sądowym i Gospodarczym. I z tych danych, które są dostępne, tworzy bazę pozwalającą na weryfikację wiarygodności na przykład takiego przedsiębiorcy. I zgodnie z artykułem czternaście RODO ma obowiązek informacyjny wobec tych osób fizycznych. No i to ta ukarana spółka zdecydowała, że tylko i wyłącznie wysłała informa- obowiązek informacyjny w postaci elektronicznej na maile przedsiębiorców tylko tych przedsiębiorców, którzy podali adresy e-mail, czyli tych osób fizycznych, które podały adresy e-mail. Natomiast wobec osób, które nie podały adresu e-mail, stwierdziła, że może skorzystać z wyjątku dotyczącego obowiązku informacyjnego, który pozwala odejść od realizacji tego obowiązku w przypadku, jeżeli wymagałoby to niewspółmiernie dużego wysiłku. No i tutaj jest kwestia sporna. Mianowicie spółka ukarana wyszła z założenia, że obowiązek wydrukowania listów, tak to trzeba będzie zrobić, papierowych, zapakowania ich w koperty i wysłania pocztą, byłby niewspółmiernie duży wobec zysków, jakie zakładała ta spółka w przypadku osiągnięcia realizacji tego przedsięwzięcia. Natomiast wobec tych osób, których nie poinformowała, zamieściła na stronie internetowej, dla każdego, ale również dla nich, informacje o przetwarzaniu danych osobowych. Zdaniem prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych niewypełnienie tego obowiązku informacyjnego poprzez niewysłanie na adres pocztowy tych przedsiębiorców, na przykład poczty, listu z tym obowiązkiem informacyjnym, czy też zaniechanie nawet kontaktu telefonicznego z tymi przedsiębiorcami, zdaniem prezesa U O D O nie jest czynnością niemożliwą.
i nie wymaga nadmiernego, niewspółmiernie dużego, niewspółmiernie dużego wysiłku. Co więcej, oprócz tej kary prawie milion złotych, prezes urzędu nakazała spółce wykonanie obowiązku informacyjnego, czyli poinformowanie w sposób właśnie ten pocztą tradycyjną o przetwarzaniu tych danych. No, jesteśmy przekonani, to już podsumowując tego vloga, że powyższa decyzja będzie kwestionowana przed sądem, będzie wymagała weryfikacji sądowej i skuteczność i zasadność takiego podejścia prezesa U O D O będziemy mogli ocenić dopiero po dokonaniu tej oceny przez sąd. Natomiast warto zauważyć jedną rzecz, mianowicie to jest to pierwsza kara nałożona przez prezesa U O D O, jest to pierwsza kara na gruncie RODO w Polsce i jej wysokość jest znaczna, prawie milion złotych. Czy ma to mieć charakter prewencyjny? W mojej ocenie tak. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.